A do czego byśmy mieli zmierzać? Do końca.
Jak zawsze, do niczego.
<laughs> Do kanta i niczego. Bo w ogóle mówimy o Rubenie Östlundzie i jego ostatnim nakręconym filmie W trójkącie. Zresztą ty...
Tak, takie reminiscencje, przypominajki robię.
Zresztą tytuł oryginału to Triangle in Sadness i ten tytuł został źle przetłumaczony na język polski, bo co oznacza w trójkącie? No to oznacza, że w parze nam czegoś brakuje, potrzebujemy kogoś do trójkąta.
Ale wiesz co, ja myślę, że czasami tytuł jest dlatego tak przetłumaczony, żeby intrygował i nie ukrywam, że, że zachęca troszeczkę do, do sięgnięcia, tak? Bo zakłada, że film jest o czymś innym i nagle jest albo miłe, albo niemiłe rozczarowanie.
No ale Triangle of Sadness, no to doszliśmy, że to jest trójkąt smutku mieszczący się między brwiami u nasady nosa, gdzie koncentrują się nasze życiowe zmagania, nazwijmy to delikatnie, i w to miejsce wstrzykuje się botoks.
Na czole. Zmartwienia. Ale proszę pamiętać, że jeśli w to miejsce wstrzyknie botoks, to zmarszczka wyjdzie w innym miejscu, bo to niestety tak nie działa i o tym medycyna estetyczna rzadko wspomina, a to jest smutna prawda.
A my już coś o tym wiemy.
My coś o tym wszystko, albo wiele rzeczy wiemy.
Bo cały film jest satyrą na bogaczy, na ludzi tak możnych, którzy płynąc luksusowym jachtem, mogą sobie ten jacht w każdej chwili kupić, mogą kupić personel i mogą kupić zachowania tego personelu. Wtedy, kiedy mają na to ochotę, niech się personel rozbierze i bawi z nimi w basenie albo skacze do wody, no bo taki jest kaprys, a wiadomo, klient, zamożny klient ma zawsze rację. Ale gdzieś między satyrą, w takim szerokim rejestrowaniu tego obrazu, skupiamy się na tej parze modeli i jest tam scena, kiedy oni sobie siedzą na leżaczku. Dziewczyna robi sobie zdjęcia, a on czyta Ulyssesa, więc gra takiego oczytanego influ.
Wiesz, może gra, albo rzeczywiście to lubi. Bo nie, on jest zresztą, on ma sobie, y, on tak fajnie gra z taką, tak, on nie ma takiej pustej twarzy, pustych oczu, ma w sobie taką chłopięcość, ale trochę szorstkości, jednocześnie widać, że bardzo mu na niej zależy.
On ma jakąś głębię. Tak. Mhm. Tak.
On nie jest brutalny, nie jest jakiś wulgarny, wiesz, on mi się naprawdę podoba w tym filmie.
Ona jest taka powierzchowna i taka skupiona na sobie, a on skupiony na niej.
Mhm. Tak, tak, ona tutaj dużo traci, w takim sensie, że ona ma tę rolę do odgrania, ona to robi dobrze, tylko chodzi o ten wizerunek jako para filmowa.
I tu zaczyna brzęczeć mucha. Znowu miałem powrót do tej wycieraczki i myślę, no zaraz coś będzie.
Taka zapowiedź pięknej katastrofy.
I co się okazuje? Okazuje się, że jego dziewczyna, Jaja, została skomplementowana czy podrywana przez jednego z załogantów. Carl zwraca jej uwagę, że nie powinno się flirtować z załogą, a załogant nie powinien chodzić od pasa w górę nago przy gościach, prawda?
Wiesz, podejrzewam, że tutaj nie przeszkadzała golizna, tylko to piękne ciało, które się wyłoniło spod tego ubrania.
I to jest zazdrość.
Tutaj o to chodziło.
I to jest zazdrość, po którym Charlie idzie zwrócić uwagę, ale też szuka już pierścionka zaręczynowego, no bo cholery z dziewczyną można dostać. I jak on jej już teraz nie usidli, no to ona faktycznie zaraz sobie kogoś bogatego znajdzie.
Wiesz co, i to jest takie złudne poczucie, jak zaobrączkujemy tak jak gołębie, tak? Zaobrączkujemy, to już jest nasze. Mam wrażenie, że my lubimy taką, takie zabezpieczenia, taka sztuczna przynależność, która nie wynika bardziej z tych więzi, tylko z jakichś przedmiotów. To jest właśnie ten konsumpcjonizm. A tak jak powiedziałeś, to jest ta satyra na to wszystko. To się świetnie w ten trend wpisuje.
Tak, ale też szukamy takich najprostszych wyjść.
Hmm?
Mam wrażenie, że to schematy, schematy bardzo głęboko tkwiące z pokolenia na pokolenie.
Kiedy wszystko inne zawodzi. Mhm.
Jeżeli coś nam się nie udaje, zaobrączkujmy ją. Jeżeli w małżeństwie nam nie wychodzi, zróbmy sobie dziecko.
To zróbmy sobie dziecko. Jest to takie myślenie życzeniowe, wiesz? Mi się wydaje, że to się wpisuje w takie magiczne zaklinanie rzeczywistości, właśnie w myślenie życzeniowe, że jakieś przedmioty rytualne, tak jak pierścionek właśnie zaręczynowy, zbawi nas od wszelkiego zła, przywróci miłość, nadzieję. I to gdzieś jest głęboko w głowie, chyba w taki pierwotny instynkt, jeszcze pierwotnych ludów właśnie, takie oczarowywanie rzeczywistości i oczarowywanie ludzi.
No i wcześniej czy później musi dojść do katastrofy, tak jak też dochodzi do katastrofy na statku. Statek tonie, cała załoga i wszyscy uczestnicy tej zabawy znajdują się na wyspie, no i teraz role się odwracają.
No tak. Wiesz, Östlund nie jest łatwym takim reżyserem, on zawsze zaskakuje, więc tutaj nas nie zawiódł.
Pokazuje, ile są warte nasze pieniądze w takim momencie, kiedy jesteśmy zdani sami na siebie, kiedy Rolexem próbujemy przekupić, żeby wejść do łajby ratunkowej, ale ten Rolex na takiej wyspie nie ma żadnego znaczenia.
Mhm.
I my się
No tak, bo co mi po zegarku, kiedy nie będę miał życia? I widzisz?
pipczy, zobacz, widzisz?
O, znowu, znowu.
Pipczy nasz ten Rolex jeden.
Złoty.
To też fajnie właśnie przyjrzeć się temu, w co inwestujemy i czy to jest... Dobra, mówimy to jako biedaki, no nie oszukujmy się, no nie? <laughs> Czy taki Rolex y, możemy tym poszpanować, jak wrócimy do siebie, do domu na wieś i rzeczywiście przez chwilę poczuć się jak pani, jak paniska.
Wiesz co? Ja na przykład nie wiem, bo nie przywiązuję uwagi do marek. Ja wręcz przeciwnie, jak mam jakąś markę, to lubię ją zakryć. Myślę, że taki cichy, quiet luxury to jest taki cichy luksus, tak? Jest chyba lepszy.
I taką subtelną elegancję w tobie lubię.
Mhm. Oj, dziękuję.
A do czego byśmy mieli zmierzać? Do końca.
Jak zawsze, do niczego.
<laughs> Do kanta i niczego.
Nie, jeszcze ja bym chciała tutaj, wiesz, bo tak, żeby było też o książkach jeszcze, to zainspirujemy, skoro to jest odcinek taki przypominający, to jeszcze Władca Much Goldinga. Myślę, że warto o tym tutaj wspomnieć, prawda?
Narzuca się od razu, zwłaszcza po tej ostatniej scenie na wyspie, gdzie bohaterowie tej książki też lądują na wyspie i próbują sobie jakoś to życie poukładać i stworzyć coś na kształt społeczeństwa. Tam dochodzi do tragedii w tej książce.
To są młodzi ludzie, to są dzieci właściwie.
Mhm. A tutaj y, widzimy tą zamianę w hierarchii, kiedy czyścicielka toalet staje się przywódczynią, bo coś umie, umie złowić rybę, umie rozpalić ogień, umie przygotować strawę.
No tak, wiesz, to tak jak
I ale wszyscy się próbują jej przez to przypodobać. Zauważ, to jest ten mechanizm, no, czy może taki mechanizm przetrwania, który ciągnie nas do silniejszego w zależności od sytuacji, jaka panuje.
ma nam dać poczucie bezpieczeństwa, tak.
Więc tam ci silniejsi to ci bogacze i my wszystko zrobimy, żeby się troszeczkę im, bo nam skapnie, a...
No, słuchaj, często tak w życiu jest, zobacz, my tak oceniamy ludzkie zasoby. Zostajemy z tymi, których oszacujemy, że mogą nam coś dać. Nawet jeżeli to jest mylne wrażenie na początku, tak? Odrzucamy ludzi, którzy się wydają nam, hmm, nie warto inwestować w nich czas, tak? Bo nie mamy nic w zamian. Takie bardzo to jest wszystko właśnie, wiesz, kapitalistyczne, tak? Coś za coś, jeżeli nie, to żegnaj.
I może fajnie by było zakończyć tym, że warto zauważyć, jaką siłę sami w sobie nosimy i co jest naszą cechą wyróżniającą. Mieć tego świadomość i wiedzieć, że zawsze się możemy na tym oprzeć. Bo Magda wygląda na osobę kruchą, delikatną, którą można łatwo złamać, ale jej siła to jest ta siła wewnętrzna, wynikająca z pewności siebie, z inteligencji, z opanowania i radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Boże, dostrzegajmy takie imponderabilia.
Jezu, jak, jak to powiedziałeś, ja chciałam przejść tutaj, że, że ta powieść Goldinga jest taką polemiką z tym pojęciem Jeana Rousseau, tak, że my jesteśmy wszyscy z, na, z natury dobrzy, a, a, a zła jakby nie ma, zwłaszcza w dzieciach, tak? Tymczasem ta powieść Goldinga pokazuje, że jednak jest taki makbetyzm w nas, czyli zło rodzi się w poszczególnych okolicznościach. To tak, tak, zawsze w nas są te natury i nigdy nie możemy powiedzieć, że jesteśmy szlachetni, bo nie wiemy, co się wydarzy w konkretnych okolicznościach.
Dwa wilki. Zawsze są w nas dwa wilki. Znamy siebie na tyle, na ile nas sprawdzono.
No dokładnie.
No to sprawdźmy, jak nam poszło z tym odcinkiem. Zakładamy, że jeżeli wam się podobało, to klikniecie. Co tam się klika? Rękę, kciuk.
Lajki. I żeby nie było, że to są żebro lajki. Po prostu. Jeżeli macie ochotę, to tak, jeżeli nie, to nie, trudno. Ale wolelibyśmy, żeby było na tak.
Drobny P S. My będziemy prawdopodobnie pierwszymi w podcastosferze, którzy zapowiedzą najnowszy film Rubena Östlunda The Entertainment System is Down. Planowany na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty.
Także przygotujcie ciepłe kapcie, ciepłe szlafroki, herbaty, kawy, dokładnie, będzie się działo.
Keanu Reeves, Kirsten Dunst, Woody Harrelson, będzie się działo.
No i ten Woody Harrelson dokładnie.